Are you ready?
Dzisiaj odwiedziliśmy naszego wieloletniego partnera handlowego ze Szczecina i gościmy na terenie jednej z najbardziej ekskluzywnych inwestycji w Szczecinie, Marina Clubhouse, gdzie za moimi plecami za chwilkę zobaczycie, w jaki sposób urządzenia marki FIBARO wykorzystywane są w prestiżowych apartamentach do sterowania oświetleniem, ogrzewaniem czy klimatyzacją. Jest to inwestycja Marina Dewelopera, która jest realizowana we współpracy z FIBARO Szczecin.
Gościmy Państwa dzisiaj w inwestycji Clubhouse zrealizowanym przez Marinę Developer. Inwestycja ta powstała w Szczecinie, w urokliwym miejscu przy Marinie w Dąbiu. Inwestycja ta składa się z trzydziestu trzech lokali mieszkalnych o bardzo wyjątkowej strukturze, o trzypokojowe mieszkania od sześćdziesięciu metrów kwadratowych, przez mieszkania sześćdziesięciosześcio, siedemdziesięcio, stu, stutrzydziestometrowe oraz, co najważniejsze, nawet dwustupięćdziesięciometrowe mieszkania, aczkolwiek aranżację zawsze zostawialiśmy właścicielom i można było ją spersonalizować. To miejsce zawsze było związane z żeglarstwem. Tutaj nie tylko był teren rekreacyjny, gdzie właściciele jachtów, sportowcy kierowali swoją uwagę, żeby rekreacyjnie spędzać i żeglować, ale również tutaj powstawały jednostki i to, że powstawały te jednostki, chcieliśmy również, zgłębiając temat, pokazać w tej inwestycji. Stąd też na korytarzach fototapety, które historycznie oddawały charakter tego miejsca. Na każdej z kondygnacji chcieliśmy pokazać urywek historii, która na przestrzeni wielu, wielu dziesiątek lat kreowała tak naprawdę serce żeglarstwa w Zachodniopomorskim.
Rozwiązania FIBARO, które tutaj zastosowaliśmy, pozwalają użytkownikowi tego apartamentu na sterowanie zdalnie sobie ogrzewaniem, sterowanie oświetleniem właściwie w całym domu oraz dodatkowo dostarczyliśmy tutaj czujniki bezpieczeństwa, takie jak czujniki zalania, dymu czy otwarcia okien. Mamy też tutaj instalację klimatyzacji, w związku z czym podłączyliśmy sterowanie klimatyzacją również do sterowania ogrzewaniem. Ten system, z racji tego, że FIBARO jest systemem bezprzewodowym, można praktycznie zainstalować w dowolnym momencie inwestycji. Jakby nie ma potrzeby tutaj wykonywania dodatkowej instalacji, czy też modyfikacji instalacji. Moduły FIBARO możemy zainstalować w dowolnym momencie na już istniejącym i wykończonym mieszkaniu. Część rozwiązań jest też bateryjnych, w związku z czym jesteśmy w stanie wykorzystać też rozbudowując system. Ja myślę, że dla użytkownika tutaj najważniejszą informacją jest to, że ten system jest w pełni bezpieczny i skalowalny, że nie musi na samym początku jakby się zastanawiać, co będzie potrzebował w przyszłości. W dowolnym momencie jest w stanie sobie to rozwiązanie rozbudować.